Siemanko, to jest mój drugi poradnik, jak dobrze strzelać. Dobra, a to będzie podkrętka z rzutu wolnego. Na przykład coś takiego. Coś takiego lub drugi przykład. Dobra, patrz. Niezła podkrętka, nie?
Mhm.
Dobra, a zrobić to jest tak. Y, buta tutaj lekko. Tutaj też lekko zawiązać. Tutaj też tak leciutko, ale dopiero tu trzeba mocno zacisnąć. Wtedy będziemy mieli wyluzowanego buta i wystarczy jeszcze tylko zrobić tak nogę i tym strzelić. Tą częścią stopy. Zobaczcie. Dobra, a to będzie drugie coś, jak dobrze drugi raz strzelać. To już nie będę ja nagrywał, tylko to będzie inny gościu. Patrzcie.
Teraz będziemy strzelać z rzutów karnych. Ustawiacie nogę w ten sposób, żeby była ona ustawiona równo do tej nogi, tak jak V. I gdy zaczynacie, to ustawiacie stopę tak i wybiegacie. A strzelacie, musicie też podkręcić, ale musicie tak wziąć nogę, żeby poszła wyżej. Żeby...
Pokaż jeszcze. Zobaczcie. Dobra, to będzie podklętka. Podklętka. Bla.
Teraz będziemy strzelać z rzutów ar... karnych.